W tym krótkim filmie pokażę Tobie przykład prawa założenia Neville'a Goddarda. Oto jak zakładać, że już posiadasz to, czego pragniesz. Posłuchaj tego, to jest bardzo dobry przykład. Neville Goddard opowiada historię pewnej damy o imieniu Anna z Nowego Jorku. Była jego przyjaciółką i uczestniczyła we wszystkich jego spotkaniach. Pewnego razu wspomniała Neville'owi, że chciałaby nowy kapelusz, a Neville powiedział: Dobrze, wyobraź sobie, że masz nowy kapelusz. Załóż go na głowę. Teraz opisz, jaki dokładnie kapelusz masz na głowie. I w tym momencie nie wiedziała, jaki dokładnie chce kapelusz. Po prostu chciała nowy kapelusz, a Neville na to odparł: Dobrze, załóż go. Noś go tak, jakbyś miała ten kapelusz na głowie. Anna coraz klarowniej zaczęła sobie wyobrażać ze szczególami, jaki nosi kapelusz. Minęło trochę czasu i powiedziała Neville'owi: wiesz, stała się przedziwna rzecz. Powiedziałeś mi, że mogę mieć wszystko, czego chcę, jeśli tylko to sobie wyobrażę. Oto, co się jej przytrafiło. Pewnego dnia zobaczyła piękny kapelusz w witrynie domu towarowego na Broadwayu i zakochała się w nim, ale kosztował około siedemnastu dolarów, co w tamtych czasach było całkiem sporo. Ale bardzo go chciała i przypomniała sobie, co powiedział jej Neville. Oto co zrobiła? W swojej wyobraźni założyła kapelusz na głowę. Mentalnie go założyła i czuła, jak nosi go, idąc Broadwayem, i czuła dreszczyk emocji. I kiedy wracała, nie zaglądała do witryn sklepowych. Dlaczego? Bo jeśli zobaczyłaby swoje odbicie bez nowego kapelusza na głowie, to by ją to zniechęciło, prawda? Rozczarowałaby się. A kiedy wróciła do domu, to samo. Wyobraziła sobie, jak zdejmuje kapelusz i kładzie go na najwyższej półce garderoby. I zasnęła z przekonaniem, że jej nowy, śliczny kapelusz jest tam na górze. I każdego dnia, kiedy zakładała swój stary kapelusz, wyobrażała sobie, że to ten nowy. Dziesięć dni później przyjaciółka zadzwoniła do niej, zapraszając ją na lunch. A kiedy tam dotarła, przyjaciółka podała jej pudełko na kapelusz i powiedziała: Anno, nie chcę cię obrazić. Musiałam być szalona, kiedy ten kapelusz kupiłam. Jeszcze go nawet nie założyłam. Ale tak, myślę, że na tobie będzie wyglądał ślicznie. Otworzyła pudełko, sięgnęła do środka i wyjęła dokładnie ten kapelusz, który Anna sobie wyobrażała, że nosi przez ostatnie dni. Ten sam kapelusz, który widziała w witrynie i który nosiła w swojej wyobraźni. Przypadek? Nie sądzę. Spójrz, w tym świecie nie ma przypadków. Niezależnie od tego, jak pewne rzeczy nieistotne się wydają, wszystko ma swoje przyczyny. Więc jak ona to zrobiła? Przeanalizujmy to jeszcze raz. A więc prawo założenia. Anna chciała kapelusz. Mentalnie go założyła. Poczuła rzeczywistość tego zdarzenia, jakby to było teraz. Nie kiedyś w przyszłości, ale dokładnie teraz. Robiła to przez pewien czas. Wyobrażała sobie, jakby to było nosić dokładnie taki kapelusz, jakiego chce.
Potem realizacja. Kupiła ten kapelusz jej koleżanka, ale nie chciała go nosić z jakiegoś powodu i podarowała Annie ten kapelusz. Tak po prostu. Nawet nie zapłaciła grosza. Rozumiesz już, jak to działa? To, czego chcesz, może pojawić się w naprawdę nieoczekiwany sposób. Twoje zadanie jest tworzyć obraz mentalny, jakby to już było faktem. Jakby to już było w twoim życiu, co byś robił, jakbyś się z tym czuł, jakby wyglądała twoja codzienna rzeczywistość. Tak działa prawo założenia opisane przez Neville'a Goddarda. Takie jest po prostu prawo umysłu. Najpierw jest faktem w wymiarze mentalnym, a potem pojawia się w wymiarze fizycznym. W innym filmie możesz zrobić całą medytację opartą o prawo założenia. Link znajdziesz w opisie albo na końcu ekranu. Podsumowując, jeśli możesz to wyobrazić sobie w stanie dokonanym i poczuć, jakby to już było częścią twojej rzeczywistości, możesz to mieć. Następnie jest jeszcze kolejny etap. Musisz to powtarzać wielokrotnie. Musisz regularnie projektować swój obraz mentalny, aż stanie się namacalnym faktem. To cały sekret kreowania. Wypróbuj to dzisiaj. Wiedz, czego chcesz i załóż, że to masz. Żyj tak, jakby to była prawda. Wyobraź sobie, że trzymasz to w dłoniach, jakbyś miał to naprawdę. Widzisz wnętrze swojego nowego domu i przechadzasz się po swoim nowym domu. Słyszysz głos swojego lekarza, który mówi, że stał się cud i jesteś uzdrowiony. Cokolwiek. Nie martw się o to, jak to się wydarzy. Po prostu zaśnij z przekonaniem, że to już twoje, że już to masz. A potem po prostu obserwuj, jak twoja rzeczywistość nagina się do mentalnych wyobrażeń. Jak mówi Neville, założenie, choć na początku zdaje się być fałszywe, bo coś sobie tylko wmawiasz, jeśli będziesz się przy nim konsekwentnie trwać, stanie się faktem, bo dostajesz to, w co wierzysz, bo wypadki w życiu mają tendencję do kierowania się w stronę dominujących myśli. Dobrze, jeśli doceniasz to wideo, kliknij przycisk lubię to i subskrybuj, żeby wspierać nasz kanał. A jeśli jesteś gotowy żyć życiem, którego naprawdę pragniesz, to kliknij link poniżej, aby poznać, jak zastosować prawo założenie w swoim życiu z sukcesem.